Kochane dzieci, odwagi! Droga do nieba przechodzi przez Kalwarię. Nie ma zwycięstwa bez krzyża. Nie zniechęcajcie się z powodu waszych trudności. Mój Jezus jest u waszego boku. Będziecie jeszcze mieć długie lata ciężkich prób. Profanum zostanie przyjęte i wielu straci wiarę. Kapłani i osoby konsekrowane, wierne prawdziwej doktrynie, będą pogardzane i prześladowane. Nie wycofujcie się. Wy, którzy jesteście własnością Pana, dawajcie swoim życiem świadectwo prawdzie mojego Jezusa. Nie pozwólcie, by bagno fałszywych doktryn oderwało was od prawdziwych nauk Kościoła mojego Jezusa. Zginajcie swe kolana na modlitwie, gdyż jedynie tak będziecie zdolni unieść ciężar swojego krzyża. Nie zapominajcie, w Eucharystii jest zawsze zwycięstwo. Naprzód w obronie prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.